Halo, na dzisiejszej lekcji poznasz podstawowe zwroty, które pozwolą Ci się przedstawić i zapytać o podstawowe informacje. Zacznijmy zatem od Wie heißt du, czyli jak się nazywasz. Wie heißt du? Powtórz za mną. Wie heißt du? Przejdźmy do odpowiedzi. Ich heiße Arek. Powtórz za mną, uzupełniając oczywiście swoim imieniem. Ich heiße, ich heiße. Dobrze. Przejdźmy do następnego pytania. Wo wohnst du? Czyli gdzie mieszkasz? Wo wohnst du? Powtórz za mną. Wo wohnst du? Dobrze, przejdźmy zatem do odpowiedzi na to pytanie. Ich wohne in Katowice. Mieszkam w Katowicach. Ich wohne in Katowice. Powtórz za mną. Ich wohne in Katowice. Dobrze, przejdźmy do kolejnego pytania. Woher kommst du? Czyli skąd pochodzisz? Woher kommst du? Powtórz za mną. Woher kommst du? Przejdźmy zatem do odpowiedzi. Ich komme aus Polen. Pochodzę z Polski. Ich komme aus Polen. Powtórz za mną. Ich komme aus Polen. Użyliśmy następujących czasowników do utworzenia tych pytań i odpowiedzi. Heißen, nazywać się, wohnen, mieszkać, kommen, pochodzić. Zauważ, że mówiąc o sobie, czyli ich, każdy czasownik ma końcówkę e. Natomiast zwracając się do kogoś per du, mamy końcówkę st. Tu przy heißen jest taki drobny wyjątek, ponieważ scharfes s to jest tak jakby podwójne s. Jeśli chodzi o zaimki pytające, to użyliśmy tutaj wie, czyli jak, wo, czyli gdzie i woher, skąd. Dobrze. W takim razie odpowiedz na pytanie. Wie heißt du? Sprawdźmy, czy odpowiedziałeś prawidłowo. Ich heiße. Przejdźmy do następnego pytania. Wo wohnst du?
Sprawdźmy, czy dobrze odpowiedziałeś. Ich wohne in. Woher kommst du? Sprawdźmy, czy dobrze odpowiedziałeś. Ich komme aus. A teraz zadaj pytanie. Ich heiße Arek. Sprawdźmy, czy odpowiednio zadałeś pytanie. Wie heißt du? Przejdźmy do kolejnej odpowiedzi. Ich wohne in Katowice. Zadaj pytanie. Wo wohnst du? Takie powinno być pytanie do poprzedniej odpowiedzi, tak. Przejdźmy zatem do kolejnej odpowiedzi. Ich komme aus. Sprawdźmy, czy poprawnie zadałeś pytanie. Woher kommst du? Ok, mam nadzieję, że nauczyłeś się podstawowych zwrotów. Jeśli nie, zobacz filmik jeszcze raz. Poćwicz razem ze mną. Dziękuję za uwagę. Jeśli masz ochotę, zostaw poniżej komentarz. Tschüss!